szóstego czerwca bieżącego roku około godziny dwudziestej trzeciej dyżurny komisariatu policji w Libiążu odebrał zgłoszenie o nietrzeźwej kobiecie w zaawansowanej ciąży, która miała sprawować opiekę nad swoim trzy i półletnim dzieckiem. Policjanci, którzy zostali zadysponowani przez dyżurnego do miejsca wskazanego w zgłoszeniu, zastali w mieszkaniu kobietę. Okazało się, że kobieta jest w dziewiątym miesiącu ciąży. W miejscu zamieszkania zastano również jej ojca, a także śpiącą już trzy i półletnią dziewczynkę. Policjanci w rozmowie z kobietą poczuli od niej silną woń alkoholu, dlatego poddali ją badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. I no niestety wynik wskazał prawie jeden przecinek osiem promila. W rozmowie z jej ojcem sytuacja się powtórzyła. Również z ust mężczyzny była wyczuwalna silna woń alkoholu. Natomiast mężczyzna już na samym wstępie stwierdził, że nie sprawuje on opieki nad małoletnią wnuczką i nie podda się samemu badaniu. O całym zdarzeniu policjanci poinformowali dyżurnego, który na miejsce już zadysponował załogę pogotowia ratunkowego, która zabrała kobietę w celu badań do szpitala. Poinformowano również w godzinach nocnych sędzię dyżurującego, sędzię sądu rodzinnego, która natychmiast poleciła zabezpieczyć interesy małoletniego dziecka. Oprócz sprawy, która ma bieg w sądzie rodzinnym, w komisariacie policji w Libiążu prowadzone są czynności mające na celu ustalenie, czy stan, w jakim znajdowała się matka, nie naraził na utratę zdrowia i życia trzy i półletniej dziewczynki, jak i nienarodzonego dziecka.